Witajcie, moje drogie raki. Zrobimy rozkład kart dla każdego z waszych miesięcy na dwa tysiące dwudziesty szósty. Zacznijmy od stycznia. Nazywam się Dariusz Szostak. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, ale to możecie wyczytać tutaj w miejscu, do którego ten film jest właśnie delegowany. Styczeń będzie spokojnym miesiącem. Musicie uważać na sferę rywalizacji. Mm, tutaj w tej rywalizacji wykażcie się pewnością siebie. Wykażcie się pewnością siebie. Finanse będą się zgadzały dla tych, którzy, mm, dla tych, którzy pracują na własną rękę. Tutaj będą klienci. Myślę, że biznes będzie się rozwijał. Mm. Na pewno tutaj także tematem ważnym i istotnym będzie rodzina. Dla niektórych z Was mogą pojawić się naprawdę takie wysokie, dalekosiężne plany i nawet oświadczyny. Dobrze, zobaczymy co w lutym. Zobaczymy co w lutym. Piękny, piękny przekaz. Luty i raki. W lutym. Luty będzie obfity w ciężką pracę. Uważajcie na wasze plecy. Bądźcie ostrożni w sytuacjach jakiegoś podnoszenia czegokolwiek. E, tutaj mm, dla mężczyzn będzie wam trudno e, wyrażać emocje w lutym. Radziłbym po prostu otworzyć się emocjonalnie. Moje drogie panie, no panowie wewnętrznie mogą czuć zupełnie coś innego niż to, co pokazują. Będzie, będzie trzeba wykazać się działaniem i, i warto się otworzyć. Finanse będą się zgadzać na pewno i także może się pojawić jakieś, jakieś dodatkowe źródło e, zarobku, jakieś dodatkowe finanse. Ogólnie tutaj w finansach bym powiedział, że wszystko będzie sprzyjać. Tylko potwierdzenie, tylko potwierdzenie. Mm, w, w grę mogą wchodzić jakieś e, koligacje z osobami spod znaku ognia, głównie z mężczyznami. Jeśli jest koło ciebie, raku, jakiś mężczyzna spod znaku ognia i zaproponuje ci jakiś biznes, warto by było z niego skorzystać. Tutaj jest tylko i wyłącznie dużo, dużo, dużo spełnienia, więc wygląda to wspaniale. Zobaczmy, co dalej.
Marzec. Dla Was, moje drogie raki. Tutaj będzie temat partnerstwa. Być może w lutym było dużo pracy. Trzeba będzie mm, nadrobić ten, ten, no nie mogę powiedzieć stracony czas, ale ten czas, który był w osobności. Musicie uważać na wszelkiego rodzaju konflikty, bo tutaj w konflikcie może się pojawić jakaś y, totalna brama, brak komunikacji. Ogólnie temat komunikacji będzie bardzo ważny. Starajcie się być szczerzy i mówić to, co czujecie, bo, bo tutaj nikt tego się nie domyśli, a, a nie rozumiem, dlaczego akurat tutaj tak mi się to pokazuje, że wy, nie wiem, czy będziecie się wstydzić powiedzieć tego, co czujecie, no po prostu musicie być ostrożni w tej sferze. I też mm, jeśli pojawią się jakieś konflikty właśnie, to za tymi konfliktami mogą kryć się jakieś emocje, niedopowiedzenia, może ktoś komuś, ktoś komuś coś obiecał, ta druga osoba nie dotrzymała słowa. Mm, warto by było wytłumaczyć, yy, dlaczego, jak, po co, żeby, żeby ta druga osoba zrozumiała. Mm. Kolejna sprawa, jeśli pogodzicie się z tą sferą waszych emocji, to naprawdę będzie szansa na coś pozytywnego. Plus pojawi się na waszej drodze jakiś mężczyzna lub to wy, jeśli jesteście mężczyznami, tudzież bądź kobietami w męskiej energii, będziecie oczekiwać czegoś od kogoś. Może pojawić się temat mm, jakiegoś wsparcia, czy podwózki, czy naprawy samochodu, mm, czy po prostu trzeba by było podleczyć się w sferze emocjonalnej, żeby podciągnąć ten swój organizm, to swoje ciało do, do, do poziomu takiego, jakim być powinno. Dobiorę jeszcze kartę rady do tego wszystkiego. Kartą rady jest karta śmierci. Nie bójcie się jej. To karta, która mówi o zakończaniu jakichś spraw, zamykaniu. Ale może też tak być, że to, co mówiłem w kwestii tego samochodu, e, po prostu siądzie fura i już więcej nie ruszy. Więc, więc bądźcie ostrożni, jeśli już dzisiaj wiecie, że trzeba coś w samochodzie naprawić, to może warto by było się tym zająć, bo autentycznie może tak być, że będziecie potrzebowali podwózki. Ciekawe te czytania. Bardzo ciekawe. Marzec był, teraz będzie kwiecień. Pamiętajcie, jeśli podoba Wam się to, co robię, w linku do tego filmu będzie możliwość kliknięcia w wirtualną kawę i postawienia mi jej.
Kwiecień. A tutaj w kwietniu nadal pokazują mi się niedopowiedzenia. Mm. Bardzo dużo tych niedopowiedzeń. Moje drogie raki, no wy po prostu już takie jesteście, ja wiem, wy, mm, rak ma to do siebie, że on lubi się zamknąć w sobie i przeżywać samemu te emocje i w koło, i w koło, i w koło, i tak dalej. E, ale zastanówcie się, czy chcecie fundować swojemu partnerowi czy partnerce mm, taki roller coaster. Mm, sami wiecie, że nie każdy jest w stanie to wytrzymać. Więc bądźcie tutaj ostrożni, bądźcie otwarci, mm, komunikatywni przede wszystkim. Sfera finansów będzie się zgadzać. Tutaj dla mężczyzn może pojawić się jakaś e, możliwość zarobienia dużych pieniędzy, naprawdę dużych. Bądźcie na to otwarci w tym miesiącu. I też bądźcie otwarci na sferę mm, własnej intuicji, bo ja tutaj widzę, że e, ta intuicja, ona jest, ale wy nie do końca jej słuchacie, możecie być gdzieś pogubieni. Mm, warto by było się zastanowić, dlaczego, może zatrzymać w końcu, bo tutaj też jest dużo pośpiechu, bardzo dużo zadań i, i warto być cały czas w komunikacji ze samym sobą, ze swoją podświadomością i w otwartości na drugiego człowieka, bo, bo takie zamykanie się i brak komunikacji nikomu, totalnie nikomu nie sprzyja i przecież wy sami dobrze o tym wiecie. Jeszcze karta rady. No właśnie, emocje, tylko i wyłącznie to, co mówię, emocje. Bądźcie otwarci na komunikowanie swoich emocji. Dzielcie się tymi swoimi emocjami. Ja wiem, że wy lubicie przeżywać je sami, jak już wcześniej mówiłem, ale bądźcie otwarci na to, żeby inni mogli razem z wami poprzeżywać, cokolwiek by to nie było. Mm, dzielcie się tym. Dobrze, teraz kwiecień, maj. Maj, maj, maj. Maj dla was, raki. Ciągle, ciągle to samo. To już kolejny raz, przecież widzieliście, jak dobrze tasuję te karty, żadna inna się nie powtarza, tylko ciągle wielozadaniowość, wielozadaniowość, dużo zadań, mm, dużo, ale w tym też dużo, dużo takich pozytywnych spraw. E, a jednak w maju musicie uważać, żebyście nie złamali komuś serca. Mm, albo żebyście nie wzięli za siebie za bardzo czegoś, co, co, co ta druga osoba do was powie. E, tutaj na pewno warto by było podsumować e, to wszystko i zastanowić się, czy aby czasem nie płynie to właśnie z tego, że wy nie komunikowaliście się od dawna, bo to już mi się wcześniej pokazywało. Brak komunikacji, brak komunikacji, ciągle te emocje, emocje, dużo zadań. I tutaj może być taki w maju moment kulminacyjny, w którym naprawdę już będzie trzeba się zatrzymać i wyjaśnić sobie to wszystko. W sferze finansowej znowu mi się pokazuje, że wszystko będzie się zgadzać. Tutaj na pewno do wielu raków mówię, które prowadzą swoje własne biznesy. E, pilnujcie tego też tej sfery finansów, bo też tutaj na maj będzie się zgadzać, ale przyszły miesiąc już może zacząć się z jakąś taką delikatną blokadą finansową lub też jeszcze pod koniec maja przyjdzie Wam zapłacić coś, co mm, jakieś, jakieś, jakąś należność, która już wcześniej została gdzieś tam powiedziana, że musi być zapłacona i tutaj może się pojawić jakieś ponaglenie do zapłaty lub tego typu historie i trzeba będzie to w końcu spłacić. I tak jak mówię, no skupiajcie się na tym, co pozytywne i na komunikacji. Na komunikacji potrzebujecie komunikacji naprawdę. Ja to widzę, że tutaj komunikacji jest brak. A to wszystko dlatego, że jest bardzo, bardzo dużo pracy do zrobienia. Dobrze, zobaczmy co w czerwcu. A zanim przejdę do czerwca, moje drogie raki, mm, jeśli macie problemy w komunikacji, jeśli autentycznie te emocje zamiast mm, być komunikowane, są kierowane gdzieś do wnętrza, może czas na to, żeby coś zmienić. Zapraszam Was w takim bądź razie do możliwości skorzystania z hipnoterapii ze mną, a także kwestii uzdrawiania czy kart. Jestem tutaj dla Was. Zobaczmy. Czerwiec. No i tutaj w czerwcu pokazuje mi się smutek. Dlaczego ten smutek? O właśnie. Tak mi się to pokazuje, że wy, moje drogie raki, za bardzo skupiłyście się na sferze finansowej i mogło to spowodować to, że ten związek był zaniedbany. Mm, tutaj w tym, w tym miesiącu czerwcu będzie szansa na to, żeby to, żeby to wszystko mm, naprawić, więc warto by było może trochę odpuścić w tej kwestii finansów, może warto by było mm, pomyśleć o jakimś urlopie, chociaż go zaplanować, e, uważać nadal w, w, w tej pracy, żeby tych zadań nie było za dużo na was, bo ja widzę, że tutaj bardzo dużo na was odpowiedzialności ciąży i, i tak jak mówię, to może się skończyć smutkiem. Kolejna sprawa, mm, cokolwiek sobie nie założycie w tym czerwcu i czegokolwiek byście nie chcieli osiągnąć, to wy to osiągniecie. Tylko tak jak mówię, nie zapominajcie o, o sferze waszych emocji, mm, nie zapominajcie o tym, żeby je przepracowywać na, na bieżąco, bo naprawdę, naprawdę mogło tych emocji się poodkładać jeszcze z miesięcy wcześniejszych. Plus mm, w tej sferze finansów, biznesu yy, uważajcie na jakieś, no mogą to być nawet oszustwa, więc uważajcie, uważajcie tutaj na, na propozycje innych ludzi. Niekoniecznie one muszą być dla was sprzyjające i niekoniecznie muszą przynieść wam coś dobrego. Raczej, raczej skupić się na, na sferze mm, domu i tego, co już macie, a nie gdzieś tam mm, bujać trochę w chmurach. Więc, więc skupiać się na, na tych przyziemnych sprawach i na pewno na temacie relacji, bo tutaj już kolejny miesiąc mi się pokazuje, że temat tych waszych relacji jest tam gdzieś jeszcze do poprawienia. Czerwiec, lipiec. Zobaczymy, co w lipcu. Dobrze. W lipcu będzie zmiana i będzie dużo emocji, ale pozytywnych. Mhm. Będziecie tutaj w energii, w której wszyscy będą, będą, będą widzieć, że wy osiągacie to, co pragnęliście, pragnęłyście osiągnąć. E, tutaj naprawdę spełnienie. Mamy tutaj słońce, dziesiątka pentakli. Dla wielu z was to mogą być wymarzone wakacje. Mm, tutaj, tutaj naprawdę takie spełnienie, siła charakteru, ale niestety też nadal pokazuje mi się temat tego, że wy gdzieś te emocje zamiast przepracować, zamiast skonfrontować się z nimi, i to niestety też są trudne emocje, wy je odpychacie od siebie, staracie się ich nie widzieć, a sami dobrze wiecie, że, że to tak nie działa. I nawet poprzez przykrywanie tych emocji tymi pozytywnymi, to nadal nie jest to. Warto by było gdzieś tam być może skupić się w lipcu na temacie retrospekcji, przepracowywania, wyjaśniania tego, co było, ale oczywiście w tym wszystkim zalecam zachowanie entuzjazmu i Tutaj też wygląda na to, że, że ten lipiec może być takim miesiącem takiego delikatnego marazmu w niektórych sferach, e, gdzie, gdzie mm, będzie trzeba na coś poczekać, gdzie będzie trzeba coś odpracować, od, od, odrobić. Mm, nie spieszcie się w tym wszystkim, pozwólcie temu płynąć. Pamiętajcie, że życie e, samo kieruje mm, się zupełnie innymi torami niż, niż, niż byśmy czasem chcieli. Mm, więc tutaj nie od razu Kraków zbudowano, nie? Sierpień. Zobaczymy, co w sierpniu dla Was, drogie raki. Sierpień, sierpień, sierpień. O, w sierpniu jest ok, ale nadal temat emocji, ale w porządku, tutaj, tutaj na pewno trzeba będzie mm, skupić się na sferze rodziny. Co ciekawe, tutaj rodzina będzie, mm, to może być, nie wiem, mama, siostra, brat będą prosili Was o wsparcie, e, a dla Was może wydawać się, że, że, że no niekoniecznie będziecie odbierać to pozytywnie, więc zastanówcie się. Mm, tutaj znowu tematy podróży mm, dalekich, raczej bym powiedział, nie, nie, nie takich gdzieś koło domu, mm, spotkań, e, być może wyjazd gdzieś za granicę, czy jeśli mieszkacie za granicą, powrót do domu i, i, i tutaj mm, mogą się pojawić jakieś niedopowiedzenia. <clears throat> Bardzo mi się tutaj temat mm, tych niedopowiedzeń e, skłania do mężczyzny e, młodego, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć maksymalnie lat. Mm. Musicie uważać, bo tutaj przy nim jest karta być może nawet uzależnienia, kłamstwa, jakiejś takiej zakładanej maski. Bądźcie ostrożni. Mm, a może być po prostu tak, że mama was poprosi o to, żebyście temu młodszemu, czy być może starszemu bratu spróbowali przemówić do rozumu, mm, bo takie historie na przykład w mojej pracy często się e, przejawiają, gdzie przychodzicie i pytacie właśnie o rodzeństwo swoje lub dzieci, więc, więc tutaj też może być temat dziecka e, waszego, które gdzieś tam może mieć jakieś kłopoty i może nie chcieć powiedzieć wam całej prawdy. To może by, mogą być różne sytuacje, może być nawet tak, że mm, młody przyjdzie z podbitym okiem do domu i prawdy wam nie powie. E, I będziecie chcieli tutaj dociekać, dociekać. Mm.
Ogólnie miesiąc sierpień tutaj jawi się dość pozytywnie, poza tym mankamentem tego, tego, tej niespójności. I który to już raz, zważajcie też na temat tych wielu, wielu zadań. To jest szczęście, to jest powodzenie, to jest radość, ale to jest też karta, która mówi o tym, żebyście nie brali zbyt wiele na siebie, żebyście postawili jasno i wyraźnie granice, że jeśli czujecie, że, że nie dacie rady, to po prostu nie bierzcie na siłę wszystkiego, mm, cokolwiek by to nie było, czy to w pracy, czy w rodzinie. Jeśli nie dacie rady, to powiedzcie po prostu, że nie dacie rady, bo może się tego po prostu za dużo nazbierać i skupiamy się na pozytywnym, nie na negatywnym. Wrzesień. Ciekawe, tutaj tak mi się karty pokazały. Hmm. O, a tutaj w sierpniu pierwsze, co mi przychodzi, to może być yy, jakaś blokada na przestrzeni płatności, przelewów, na to musicie uważać. E, nie dajcie się zwieść, tutaj musicie, musicie wiedzieć, że, że, mm, że, że niekoniecznie ta osoba, która być może tą płatność będzie wam przekazywać, ona musi mieć szczere intencje. To znaczy intencje mogą być szczere, ale ona może coś po prostu ukrywać i kręcić. Choć w ostateczności moim zdaniem te pieniądze zostaną wam wypłacone. Jest tutaj dużo szczęścia, ale są też trudne emocje w tym wszystkim, więc starajcie się skupić na tym, co już jest, na tym, co dobre, na komunikacji. Komunikujcie przede wszystkim to, co wy czujecie w, w tej danej sytuacji. Tutaj warto by było znaleźć jakiegoś powiernika, wsparcie takie emocjonalne. Będziecie tego w tym miesiącu wrześniu na pewno potrzebować, bo no tutaj po prostu wygląda na to, że będzie lawina doświadczeń, także takich, takich przeróżnych doświadczeń i, i tych pozytywnych, i tych negatywnych. I tak w ogóle patrząc na to wszystko, mm, wy na początku miesiąca, yy, w pierwszym, drugim, trzecim tygodniu tego miesiąca września możecie nie widzieć jeszcze tego, że to wszystko ma jakiś większy, głębszy sens i pod koniec dopiero miesiąca zobaczycie, że o, będziecie mogli oddechnąć, oddychnąć, oddychnąć, tak się u nas mówiło, tak chyba potocznie, potoczne słowo. I, i, i wreszcie złapać oddech i, i powiedzieć sobie dzięki ci wszechświecie, że to się w końcu skończyło i, i będziecie wiedzieć, że to wszystko miało dla was pozytywne, pozytywny rozwój, pozytywną konotację według tego, co się działo. Dobrze, zobaczymy, co w październiku.
Uwielbiam to. Październik będzie słoneczny. Wypadła mi karta słońca. Więc być może tutaj niektórzy z Was zdecydują się na późniejsze wakacje. A tutaj widzę taką radę, żebyście w sprawach finansowych wykazali się jakąś pewnością siebie. Jeśli macie taką możliwość, skorzystajcie z jakichś inwestycji długoterminowych. Tutaj będzie ciekawe, bo to wygląda tak, jakby było wiele spotkań, wiele rozmów, wielu ludzi wokół was, a wy niestety będziecie przeżywać jakąś sytuację z przeszłości i, i wewnętrznie nie będzie w was chęci ani siły na to, żeby się tym wszystkim z kimkolwiek podzielić. No ja zawsze, zawsze radzę, żeby mieć kogoś takiego, z kim można się podzielić tym wszystkim, bo, bo człowiekowi ciężko, yy, nie da się chyba tak żyć, żeby, żeby to wszystko gdzieś tam w sobie trzymać. Warto by było znaleźć kogoś takiego, kto właśnie wysłucha, wesprze. Yy, Więc bądźcie na to otwarci, bo tak naprawdę widzę tutaj wiele spotkań, będziecie świecić, ludzie będą do was lgnąć, a wy wewnętrznie żyjecie przeszłością i czujecie się w tym wszystkim, co się dzieje, samotni, więc warto by było się otworzyć na, na kogoś. No, jestem. <laughs> Gdybyście potrzebowali wsparcia, naprawdę jestem. Nie będę już dalej się rozwijał na temat tego października. Przejdźmy do listopada. Listopad to będą emocje znowu. Zablokowane emocje, ale również mm, jakieś problemy finansowe. Mogą też pojawić się e, jakiś brak komunikacji, jakieś, jakieś emocje pomiędzy wami w związku. Tutaj jakaś duża blokada, jakieś sprawy na pewno, na pewno zwolnią, mm, ale też jest tutaj uwolnienie tego smutku, wyrzucenie z siebie tego wszystkiego. E, Zważajcie też e, być może właśnie na, na jakieś takie mm, wybuchy emocji, no nie chcę mówić e, agresji, ale na to będziecie musieli uważać w tym listopadzie. Mm, Skupcie się nad tematem tych swoich emocji. Ja wiem, no wy raki jesteście emocjonalne. Mm, Warto by było też znaleźć. W ogóle to tak wygląda, jak, jakbyście wy mm, mogli być kimś takim, kto właśnie zbiera te wszystkie mm, informacje z zewnątrz, przychodzi, przychodzą do was ludzie, mówią wam o swoich problemach, smutkach i tak dalej, e, a wy w tym wszystkim jakby mm, samotni i nie macie z kim o tym pogadać, więc warto zawsze mieć kogoś takiego, z kim wy moglibyście pogadać i, i też panujemy nad swoimi emocjami i Jezus Maria, to po prostu, no raki są emocjonalne, ja to wiem. Mm. Ale, ale tak jak mówię, w listopadzie musicie uważać nawet na jakieś takie nieprzyjemne, mm, bym powiedział, wybuchy tych emocji i, i, i nawet złości. No i też smutku. Tutaj, tutaj na pewno będzie taki e, emotional release, takie emocjonalne uwolnienie w tym listopadzie. Zobaczymy, co przyniesie grudzień. Mhm. Grudzień dla raka. Grudzień dla raka. To już cały rok przeminął. Tutaj w miłości się coś podzieje. Dla tych, które raki były samotne lub po tamtym rozstaniu, tutaj w grudniu mm, otworzy się możliwość na to, żeby <clears throat> poznać kogoś nowego. Może to być e, sytuacja, w której będziecie wymieniali wiele, wiele, bardzo wiele e, wiadomości poprzez różnego rodzaju komunikatory, czy to rozmowy gdzieś przez telefon. E, Tutaj też będzie powiew jakiejś świeżości, chęć do działania, ruszenia do przodu, ale musicie skupić się najpierw na uwalnianiu tego, co jest w waszej podświadomości. Tutaj tematy doświadczeń e, z przeszłości, e, być może mm, jakaś ojcowska rana gdzieś też może się pojawić na horyzoncie, więc jeśli by tak było, to ja jestem tutaj dla was, pomagam również w takiej sferze. No i dobiorę jeszcze kartę rady. No właśnie. Wszystko, wszystko mi się tutaj w tym, w tym grudniu pokazuje w sferze jakichś takich blokad i, i braku otwartości. I też y, pamiętajcie, że czasem jedyne, co was powstrzymuje właśnie przed osiągnięciem sukcesu, to wy i wasze myśli, bo Wszechświat jest pełen możliwości, a nie ograniczeń. To jedna z moich takich ulubionych życiowych dewiz. Świat jest pełen możliwości, a nie ograniczeń i wy bądźcie otwarci. Wyjdźcie z tego ograniczenia, otwórzcie się na ludzi, otwórzcie się, bo tutaj też może być tak, że ktoś zaoferuje wam wsparcie, a wy nie będziecie w stosunku co do tego wsparcia otwarci. Dobrze, na koniec jeszcze dobiorę kartę rady. Nie będę kończył już ten film. Mam nadzieję, że wam się to podobało. A nawet jeśli się nie podobało, to też możecie dać znać w komentarzu, bo wiadomo, to zwiększa zasięgi. A w tym wszystkim ustawcie się w roli obserwatora, patrzcie na doświadczenia, na rzeczywistość z pewnej perspektywy. Starajcie się mm, po prostu być. A z mojej strony dziękuję wam, jeśli byliście do końca. Było mi bardzo miło. Pozdrawiam serdecznie. Niech ten dwa tysiące dwudziesty szósty w jakimkolwiek jego momencie byście tego nie oglądali, był dla was wspaniały, zdrowy, obfity i niechaj niczego wam nie brakuje. Niechaj wam się darzy. Namaste.